Świat, w którym żyjemy, jest stabilny gospodarczo. Jakie jest największe zagrożenie ekonomiczne, przed którym stoimy? Czy grozi nam utrata pracy? Czy wystarczy nam pieniędzy na życie? O tym właśnie dzisiaj będziemy rozmawiać w naszej sondzie ulicznej z mieszkańcami Gdańska i nie tylko. Zostańcie z nami.
Będzie dobrze. Bo tak jak kolorowe są te bloki, taki kolorowy będzie świat.
Pierwsze pytanie jest takie, czy twoim zdaniem świat, w którym żyjemy, kraj, w którym żyjemy, jest stabilny gospodarczo?
E, Wydaje mi się, że nie jest do końca stabilny ekonomicznie.
Okej.
Radzić na wiele sposobów. Na pewno jest ten problem, że nam ludzie z zagranicy tutaj zabierają dużą część pracy, jeżeli chodzi o tych natywnych obywateli. I Tak.
Natywnych?
Oj, nie. <laughs> Nie, ani kraj, ani świat, ani nic.
A czy jest szansa na to, że on będzie stabilny w przyszłości, czy jakie są twoje prognozy?
W dalekiej przyszłości raczej tego nie dożyjemy.
Okej.
Czyli nas, Polaków i tak jakby obywateli w ogóle samego Gdańska, którzy też e, przez to, że żyją tutaj przez wiele, wiele lat, nie, nie podejmują często regularnej pracy, tylko zajmują się też swoimi tam e, zadaniami, bo im się nie opłaca, bo mają swój dom, swoją rodzinę, swoje gospodarstwo.
Aha. Aha.
Bynajmniej.
Absolutnie nie są.
Jak?
I przez to oni tak często się nie zatrudniają na tych prostych, yy, znaczy prostych, podstawowych takich jakby strukturach te, tego zatrudnienia, które podejmują ludzie z zagranicy bez wykształcenia.
Aha.
Mamy szczęście znajdować się w takim miejscu, że możemy mówić o pewnej stabilności. Kwestia jest, do czego i do kogo się będziemy porównywać, a drugie pytanie jest takie, dla kogo? Dla osób najbiedniejszych na pewno są niestabilne, ale to nie jest kwestia sytuacji obecnej, tylko kwestia pewnych warunków życiowych i pewnych problemów, które w różnych kontekstach mają miejsce.
Okay.
I oni wchodzą w strukturę ekonomiczną miasta i często pracując na przykład bez umowy, bez papieru, bez odprowadzania podatków, to potrafi doprowadzić do kataklizmu ekonomicznego, bo nagle powstają różne instytucje, które nie wiadomo kto, za ile i kiedy sfinansował.
Nie. Nie, nie. Uważamy, że nie.
Nie.
Z tak postępującą inflacją nie możemy mówić
tak, na pewno z sytuacją jakby też, która się dzieje poza, poza Polską, Ma duży wpływ na, na to, co się dzieje, na to jakby, co jest z naszą gospodarką, więc jakby nie, na pewno to nie są stabilne czasy.
Okay.
No przede wszystkim wojna w Ukrainie to jest największe zagrożenie ekonomiczne, bo to powoduje sytuację, upadek całej ekonomii wszystkich krajów, nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie.
Je, jest okej, jest y, dużo pracy w kraju, no w Gdańsku w ogóle, w tym mieście, w którym tutaj jesteśmy teraz, to Gdańsk w ogóle, widać to po ostatnim sezonie letnim, jak tutaj turyści przybyli, tak? No nie widać tych jakby zewnętrznych takich czynników, gdzie no w telewizji widzimy te takie czarne obrazy gdzieś, a tu jakby żyjemy no w innym świecie, wolnym, miłym, tolerancyjnym, dobrym, jest okej.
No
Nie jest stabilny. E, nie jest stabilny, ponieważ e, obecnie mam czterdzieści dwa lata i nie wiem, co będę robić na przykład za dwa lata.
Mhm.
Czy jest niestabilny? No jest niestabilny, ale tak samo jak od stu lat, więc wydaje mi się, że nie musimy się zagalopowywać, co nie zmienia faktu, że wyprowadziłam się z Polski, więc może łatwiej mi tak stwierdzić.
E, jeżeli chodzi o kraj, w którym żyję. E, czy tutaj zostanę, czy też nie. E, no, uważam, że mamy dużo do zrobienia, jeżeli chodzi o temat, e, o temat tego, żeby nam, e, żebyśmy trochę się pozbierali do kupy i wreszcie chyba weszli tak na dobre do Europy.
Okej. Jaki
Powiem ci tak, ja mówiąc szczerze, broń Boże się na ten temat nie znam, ponieważ wychodzę z założenia, że muszę zadbać sam o siebie.
uważasz, że świat, w którym żyjemy, w sensie kraj, w którym żyjemy, jest stabilny gospodarczo?
Oczywiście, że nie.
Nie mogę się, wiesz, opierać, polegać na innych ludziach, bo to nie idzie w tym kierunku. Jeżeli chodzi o politykę, <laughs> a w sumie nie było tego pytania,
Twoim zdaniem żyjemy w świecie, który, w kraju, który jest stabilny gospodarczo?
Uważam, że nie.
to mnie nie interesuje, co kto mówi, bo gdy przyjdzie co do czego, zostanę samemu. A jeżeli chodzi o gospodarczość, na przełomie wielu lat było dobrze, było źle. Powiem szczerze, mogłoby być lepiej, gdyby ludzie nie gryźli się ze sobą, chociaż nigdy, nie to, nigdy to nie przeminie.
Ym, Świat, w którym żyjemy, kraj, w którym żyjemy, jest stabilny ekonomicznie.
Nie, broń Boże. Nie,
Nie jest stabilny.
Będą się gryźli i zamiast zrobić coś słusznego i dobrego, będą konflikty. I powiem, że jest na pewno lepiej niż było, ale wszystko może się zmienić, nie? I nie wiemy, na czym stoimy, moim zdaniem.
Powiedz mi, czy jak widzisz jakieś zagrożenia na przyszłość, jeśli chodzi o e, gospodarkę, o finanse, o naszą przyszłość gospodarczą?
E, Wydaje mi się, że tak, ponieważ e, na pewno finansowo nie do końca jest to dobrze zbilansowane.
Zawsze się martwię. Ja w ogóle uważam, pierwsza moja myśl, jak tutaj podeszliście, pytacie się o ekonomię, uważam, że Polska powinna się zgodzić na postawienie elektrowni atomowej, zamiast importować węgiel z Afryki, bo żebyśmy z powrotem nie wylądowali w jaskini.
Ponieważ ceny rosną, tak, a wypłaty nie do końca. No i no, niestabilne troszeczkę to jest.
Okej.
I, ale inwestujemy dużo, w, jest taka firma, nie będę tutaj wymieniał nazw e, własnych, która się zajmuje turbinami wodnymi i turbinami wiatrowymi i to jest teraz duża inwestycja, jeżeli chodzi o ekonomię w energię i to się może udać.
O matko, trwa chyba wojna i, i to wszystko, co się dzieje ogólnie.
Mhm.
I może nam wystarczyć. Były potężne dofinansowania na fotowoltaikę, na panele fotowoltaiczne dla firm, dla domów prywatnych, więc wydaje mi się, że jako kraj, właśnie jako Polska radzimy sobie i ja jestem tego zdania, że powinniśmy być bardziej suwerennym krajem.
Na pewno jeżeli wojna na Ukrainie będzie miała dalej miejsce, nie zakończy się i nie znajdziemy jakiegoś sposobu na to, żeby sobie poradzić z tą sytuacją, no to cała Europa i świat będzie to odczuwać coraz mocniej.
Inflacja.
Mi się wydaje, że najbardziej mamy największy problem jednak energetyczny w tym momencie i to będzie duży problem, który dotknie tak dużo ludzi, że, że w zasadzie nie jestem w stanie jakby tego pojąć.
Z mojej perspektywy ja zajmuję się analizą działania algorytmów. To jest zagrożenie gospodarcze, to w jaki sposób korzystamy z nowych narzędzi i one też mogą dużo zamieszania zrobić, niezależnie od tego, co dzieje się w, w tak zwanym realnym życiu. To ten wirtualny świat też może powodować różnego rodzaju zagrożenia.
Na pewno wojna na Ukrainie.
Znaczy myślę, że, ale tu chodzi bardziej w takim kontekście, jak na przykład powiązane z kosztami, czy no to mieszkania bardzo rosną i
No to wszystko czas pokaże, to nie jest, tutaj nie można nad tym gdybać, czy będzie, czy nie będzie, bo sprawa jest bardzo poważna i wszyscy wiemy, że jest bardzo poważna sprawa w tym momencie.
i ceny są za wysokie, po prostu nie będzie ludzi, którzy będą to kupowali i też ceny wynajmu bardzo urosły, więc no na pewno będą <laughs> problemy z tym, żeby opłacić miejsce zamieszkania i myślę, że to jest bardzo duży problem.
Także tutaj musimy się przede wszystkim zbroić i, i to jest podstawowa sprawa, żeby nikt na nas nie napadł w przyszłości.
A nie jest za późno na zbrojenie?
Myślę, że nie. Wszystko, wszystko jest w czasie i jesteśmy jednak mimo wszystko krajem natowskim, który, który też tutaj NATO nas będzie wspomagać, myślę. Mam nadzieję.
No w, jeny, no w telewizji mówią, że be-, są to zagrożenia energetyczne, tak? Podwyżki cen prądu, węgla, no różnych nośników energii. Ale jak to będzie, jak, co przyniesie nowy rok, yy,
Oczywiście kryzys energetyczny, ale też e, pod kątem ekonomicznym, wiesz co, widzę bardzo duże rozwarstwienie społeczne
styczeń, no nikt, nikt chyba tak naprawdę jeszcze nie wie. Jacyś jakby wiedzieli, to maklerzy już by tam na giełdzie porządne pieniądze zarabiali. Nie wiemy tego, nie ma co się tak obawiać i trzeba żyć i, i przejść do przodu, nie?
i mogę powiedzieć, że ja należę do jakiejś tam, nie wiem, klasy średniej, ale coraz więcej ludzi widzę naprawdę ubogich i miało to miejsce dzisiaj pod marketem, gdzie pani zapytała się, czy jej dam dwa złote na bułkę. Więc jakby to jest dla mnie już takie, że nie idziemy w dobrym kierunku.
No kryzys energetyczny.
Czyli, czyli ceny, ceny rozumiem, tak? Paliw, węgla, prądu.
Ceny to raz, a dwa, że dążenie, nagle wspieranie palenia węglem też mi się nie podoba.
W paru miesiącach to, mówiąc szczerze, nie wiem, ale hmm, tak się zastanowić. O tym węglu dużo się mówi, prawda? Yy, prawda jest taka, że widziałem hałdy wysypane, <laughs> ale wiadomo, to nie starczy dla wszystkich.
Krok wstecz?
Krok wstecz. Berlin na przykład mocno ukrócił wydatki energetyczne, zamknął wszystkie sauny na przykład, w ogóle żadnego ogrzewania gazowego na, w knajpach. Co z kolei jest bardzo smutne, ale trzeba by to gdzieś wypośrodkować, myślę.
Na przykład.
No tak, najgorsze też jest to, że sytuacja, jaka jest sytuacja na rynku nieruchomości, dużo osób rezygnuje, nawet nie ma jak dostać kredytu.
No, wzrosty cen, jak i większość, przez większość ludzi utratę pracy. No i chyba tyle.
Na pewno inflacja. Ja myślę, że może obiecują, że nie, ale na pewno będzie recesja.
Przez co też wynajem idzie w górę.
Mhm.
Rynek wtórny, wszędzie jest po prostu masakra i nie wiadomo, taki młody człowiek nie wie, co ma ze sobą zrobić.
mhm. Okay.
Bezrobocie myślę, że nie, dlatego że tyle przypływa do nas ludzi z innych krajów, ale na pewno problem jest wojny, bo to jest niepewny czas i nie wiadomo, co będzie jutro, jeżeli się słyszy to, co słyszymy z wiadomości i to, co się dzieje na ulicy nawet.
mhm. Jeśli chodzi o pracę, boisz się o swoją pracę?
Nie, o swoją nie.
Okej, okay. Powiedz mi, czy ewentualnie o pracę boisz się na przykład, że możesz jej nie znaleźć albo e, że możesz później ją stracić?
No akurat w tym aspekcie to nie boję się o to.
A wobec tego, czy sobie poradzimy w przyszłości, bo, bo mówiłeś...
tak, Poradzimy sobie, bo zawsze sobie radziliśmy jako kraj i uważam, że Polacy mają jeden problem, że się kłócą bardzo między sobą. Jesteśmy tacy kłótliwi.
No ale to też zależy od jaką, do, do jakiej pracy po prostu chcesz iść. W moim kierunku to nie, po prostu.
Czy...
I to doprowadza później do, do naszego, do naszej klęski na, na, na skalę tej, tej Unii Europejskiej czy na skalę światową, ale ogólnie uważam, że jako kraj utrzymaliśmy się bardzo dużo lat i sobie poradzimy.
Ja, ja, ja się wypowiadam za siebie. Jestem jakby, ja jestem na działalności gospodarczej, może to od paru lat i tak jakoś zagrożenia jakoś łatwiej przyjmuję. Ja to biorę na klatę i idę dalej.
Nie.
Nie, mamy na tyle stabilną pozycję, że nie boimy się, więc no, taki jest plus.
A taki człowiek, kto ma umowę o pracę, no nie wiem, jak przedsiębiorcy będą się zachowywać, jak te właśnie wzrosną te ceny, tak? No to są jakieś zagrożenia, to, to, to jest racja.
Nie, nie boję się.
Czyli stabilna sytuacja.
Myślę, że jest stabilna sytuacja, nie jest jeszcze najgorzej.
Nie.
Ale wydaje mi się, że, że ten popyt u nas ciągle jest, jest praca, no be, bezrobocia nie ma i to jest chyba naj, najlepszy, najlepszy prognostyk, bo to, to, to trzyma naszą gospodarkę, mi się wydaje, Polski.
Wiesz co, o pracę nie, bo mam kompetencje, które pozwolą mi znaleźć inną pracę, ale boję się o moich bliskich, którzy sobie mogą nie znaleźć tej pracy.
Boisz się o utratę swojej pracy?
Nie.
Nie, nie boję się o swoją pracę, broń Boże.
Czy, czy boisz się o swoją pracę?
Nie, akurat, o, jeżeli o to chodzi, to nie.
Szczerze nie powinnam się bać, tak, skoro jestem emerytką i mam nadzieję, że w zusie pieniędzy nie zabraknie.
Ty boisz się o utratę swojej pracy?
Nie, bo ja pracuję we wszystkim.
No okej. Ciekawe.
Boję się, bo nie wiem, przy obecnym rządzie, który mamy w tej chwili, nie wiadomo, co przyjdzie, jaki pomysł, w jaki sposób okroić jeszcze te wypłaty, które są i gdzie jeszcze zmniejszyć.
A czy boisz się, czy na przykład wystarczy ci środków na życie w związku z rosną, rosnącymi cenami utrzymania?
Tak, to już bardziej.
Nie odczuwam żadnego tutaj niepokoju związanego z tym, ale to wynika tylko z tego, że mam szczęście być osobą wyedukowaną i wiem, że niezależnie od sytuacji poradzę sobie.
Mhm.
Czy twoim zdaniem poradzisz sobie, czy, czy może być potrzebna jakaś pomoc, czy...
Nie, myślę, że sobie poradzę.
Być może będę musiała poniżej swoich kwalifikacji, kwalifikacji pracować na przykład, ale nie widzę, żeby to był jakiś problem.
Jeżeli ktoś daje trochę z siebie, jak codziennie tam cegiełkę, żeby jakby każdy jest kowalem własnego losu oczywiście, wiadomo.
Tak, tutaj akurat tak.
Już ich nie starcza.
Tu już są obawy i nawet już zaczynają się pierwsze momenty, kiedy trzeba przeoszczędzać na rzeczach nie tylko takich dodatkowych.
I jeżeli ktoś jest sumienny, systematyczny, trochę da od siebie, no to o finanse nie ma co się martwić.
Sądzę, że tak już jest.
Że od pierwszego do pierwszego.
Tak, sądzę, że tak jest i mam znajomych, którzy tak już mają.
A boisz się, że może ci nie starczyć środków na utrzymanie przez najbliższą zimę?
Mam to szczęście, że mam wszystkie opłaty w cenie, a też mieliśmy dopłaty do ogrzewania na przykład.
Spotkałam wczoraj znajomego, który zapytał się, czy mam jakąś robotę dla niego, w sensie robotę może nie pod kątem zatrudnienia.
Jestem młodą osobą, zarabiam myślę więcej niż starsi, akurat się fuksło.
Ale czy na przykład nie może mi pomalować mieszkania, tudzież jakieś inne rzeczy, bo stracił robotę, a no, y, rata kredytu poszła razy dwa.
Jestem z siebie dumny i mówiąc szczerze, mniej więcej pięć tysięcy powinien zarabiać każdy.
Tak, obawiam się, bo niestety niedługo skończę dwudziesty szósty rok życia.
Wtedy dałoby się przeżyć, ale dalej nie jest to moim zdaniem na tyle, aby spełniać naprawdę wysokiej klasy marzenia.
Więc wchodzi ten wspaniały podatek, więc będę zarabiać trochę mniej. No i będę musiała w związku z tym trochę porozmawiać z pracodawcą.
Szczerze?
Ten najniższy, tak.
Staram się, staram się żyć tak, żeby mi wystarczyło, ale mam tak, taki wentyl bezpieczeństwa, córkę za granicą. Wiem, że nie pozwoli mi umrzeć z głodu.
A powiedz mi, a boisz się na przykład o to, że może ci zabraknąć, zabraknąć środków na życie?
No już zabrakło, ale odbiłem się od dna. Jestem młodym biznesmenem, przedsiębiorcą.
Ja nie mam takiego wentyla <laughs> mimo wszystko. Chociaż siostrę mam za granicą, ale to nie zmienia sytuacji, że tam u nich też, bo jest w, Stan- w Anglii, a tam też w tej chwili mają bardzo okrojone i podwyżki też mają wysokie. I w tej chwili koszt wyjazdu, przyjazdu do Polski, co było normalne, w tej chwili będą musieli się zastanawiać nad przyjazdem do Polski.
Ty fotografujesz.
Nagrywa.
Dobra, jasne, bo po prostu sprzęt mnie zaskoczył, okej.
No jeszcze jesteśmy na, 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 na dorobku.
Jasne.
No jeszcze nie.
Mały, ale
Jasne, to w ogóle